Na razie ochłonięci. Już gdzieś emocje opadły, już Rüdiger z powrotem wrócił, już Szczęsny uradowany, bo kluczową miał interwencję w końcówce. No, kto by przypuszczał, że Koundé zostanie bohaterem Barsy? Zrobią teraz szpaler, bo sędziowie już medale swoje odebrali, a potem poczekają na odbiór medali, na wzięcie pucharu, no i na tę eksplozję radości. My cieszymy się, że mamy dwóch naszych. Jednego, który zagrał świetne spotkanie, to jest Wojciech Szczęsny, no i Roberta Lewandowskiego.
Z pierwszym trofeum, tak? Z pierwszym trofeum. Od, grając od pierwszej minuty.
Carlo Ancelotti. Courtois.
Carvajal.
Tak, ma wrócić we wrześniu podobno. No, też trzeba przyznać Realowi, że ta rozsypanie się obrony całkowite, szczególnie wiesz, odpadnięcie Carvajala, kłopoty, jeśli chodzi o środkowych, prawda? Kontuzja Alba Alaby, teraz nie wiadomo co z Rüdigerem.
Dużo przeciwności losu. Jeszcze kon, kon, kontuzja na początku meczu Ferlana Mendiego.
Dobrze, Tomasz,
No, z wieloma przeciwnościami Real w tym meczu musiał się mierzyć.
ale wiesz co, podobał mi się i pokazał charakter, pokazał, że królewscy są królewscy i nie ma co narzekać, nie ma co.
Dla mnie w starym, dobrym stylu rzeczywiście, no przegrali to trofeum, można powiedzieć, na ostatniej prostej. Po tym jak na strzał zdecydował się Jules Koundé.
Koundé. Odbierają pamiątkowe srebrne medale. Lucas Vázquez, Valverde, Rüdiger, który już ochłonął i cała reszta. No, przyjdzie czas rozliczeń, bo trzeba podjąć decyzję, kontynuować z Ancelottim czy nie, prawda? Zatrudnić Xabiego Alonso czy nie. Czas goni. Pozostała jedyna szansa Realowi na pogoń i na rozstrzygnięcie czegoś jedenastego, ale nie będzie to łatwe, chyba że przed nim się Barca po, po, poślizgnie, tak?
Tam sytuacja też nie sprzyja. No będą mieli w następnym El Clasico szansę do tego, żeby się zrewanżować, ale no będzie to niezmiernie, niezmiernie trudne. Śmiem twierdzić, że dużo trudniejsze niż w dzisiejszym meczu.
Tak, dlatego że rozmawialiśmy, Marcin, przed meczem, że ten, to spotkanie dla Realu ma znaczenie w przypadku wygrania. Gdzieś znowu uwierzenia, tak jak uwierzyli po wejściu Mbappé, jak strzelili bramkę wyrównującą, jak prowadzili w tym meczu dwa do jednego, że wciąż nie wszystko stracone, jeśli chodzi o ten sezon. A tutaj wymyka się kolejne trofeum, tak? Przegrali Superpuchar Hiszpanii. Odpadli w Lidze Mistrzów, przecież już nie obronią tego piętnastego wywalczonego trofeum przed rokiem. Teraz Byli w stanie wygrać po raz dwudziesty pierwszy Pucharu Hiszpanii. Zrównała się Barcelona, bo to czwarty triumf Barcelony, trzydziesty drugi, jeśli chodzi o konfrontację obu drużyn w finałach. trzydziesty drugi w ogóle w historii puchar. Ten puchar Barca, która za chwilę go uniesie po raz pierwszy, bo przypomnę, zostały zmienione przepisy, zasady, będzie miała w gablocie na własność.
No mówiliśmy, mówiliśmy, że ten finał był jakościowy. Zwroty akcji, bramki, bohaterowie i takie poczucie, że nie możesz jednoznacznie stwierdzić, co za moment się yy, wydaje, yy, co za moment się wydarzy, bo jeśli jakaś drużyna uzyskiwała przewagę, mijało parę minut i, i ta kontrola zostawała albo przejęta, albo odzyskana.
Idą po złote medale pamiątkowe. Ten, który może pójść śladami Guardioli i sięgnąć po trzy najważniejsze trofea w sezonie. Gratulacje od Florentino Pereza. Teraz medal króla. Jest prezes federacji, no i jest Laporta, <laughs> który ma wyczucie co do zatrudnienia człowieka, który daje mu drugi puchar, prawda? Na jesieni ma być otwarty z powrotem stadion Camp Nou. No i bohaterowie są zmęczeni, ale bohaterowie są szczęśliwi. Barca, dla niej też ważny mecz, dla niej taki zastrzyk, gdzie nie będzie się czuło zmęczenia, bo, bo sezon trwa dalej, bo już w środę spotkanie z Interem.
Jakoś tak jest właśnie, że po, po dowiezieniu tematu, mówiąc kolokwialnie, po uzyskaniu celu, może tak, bo zmęczenie odczuwa się zupełnie inaczej i, i patrzy się na, na, na kolejne dni treningów i meczów też troszkę dużo bardziej pozytywnie, tak.
Z optymizmem. Iñaki Peña, który mówiłeś, że odchodzi, to jest potwierdzone już.
Ale wreszcie widzimy Iñaki, Iñaki, Iñakiego Peñi uśmiechniętego.
Uśmiechnięty. <laughs> Tak, no ma swój wkład też w obronie tutaj przecież.
Zresztą Balde, który dzisiaj też nie mógł wystąpić w tym spotkaniu, widać było, że, że wywalczone trofeum cieszyło od Hansiego Flicka po ostatniego piłkarza niewpisanego do, do kadry Barcy.
Lucia Mala, koszulka odwrócona tył naprzód, żeby nikt nie miał wątpliwości, to <laughs> jest. Ale naprawdę rozwinął się ten Yamal, a jeszcze ile przed nim. Szpaler utworzyli gracze rezerwowi Madrytu, Barcelony, przepraszam, no i puchar, puchar, puchar. Idzie Araujo, chociaż chyba powie Ter Stegenowi, że tak, tak, tak. Ter Stegen był Zawsze kapitanem, Ter Stegen ma wrócić. Dwie opaski na ręku. To jak wziąć to razem. Ale wzięli nie tylko we dwóch, wzięli całą drużyną, wzięli z Hansi Flickiem. Trzy, dwa, jeden. No to popatrzmy i zaczną błyskać flesze. Nikt z publiczności z Barcelony nie opuszcza stadionu. Zaczynamy celebrowanie i jest! Po raz trzydziesty drugi Barcelona z Pucharem Hiszpanii. Piękna noc, niezapomniana noc, emocjonująca noc. Naprawdę się działo. Za uwagę dziękuję.
Marcin Żewłakow.
Dariusz Szpakowski, gratulacje dla Barcelony, gratulacje dla Realu. Za nieustępliwość, za wiarę, za walkę do końca. Trzeba czasami przegrać, żeby znów się podnieść i być wielkim. Barcelona z drugim trofeum, Barcelona w drodze po kolejne. Dziękujemy bardzo. Dobrej nocy.
Komentatorzy już się pożegnali, my jeszcze się z Państwem nie żegnamy. Czekamy, aż Ter Stegen i Araujo, de facto kapitanowie, tak by trzeba to nazwać, podejdą do drużyny i ta celebracja będzie miała swoje zwieńczenie właśnie na płycie boiska, bo przypomnijmy, Barcelona wygrywa Puchar Króla trzy do dwóch po dogrywce z Realem Madryt i wznosi Puchar Króla Anno Domini dwa tysiące dwadzieścia pięć. Jerzy Dudek, Cezary Wilk, Hubert Bugaj w naszym studio. Trochę wróciły wspomnienia, Jurek, jak patrzysz na te obrazki?
No zawsze to jest przyjemny moment jeszcze, jak po takim meczu, bo tych emocji w tym meczu, wahań było bardzo dużo, no to, to wiadomo, no to jest ogromna radość. Pisze się historia, szczególnie naszych zawodników, Roberta czy Wojtka. Myślę, że no to, to była bardzo dobra reklama Pucharu Króla Hiszpanii, bo cała edycja obfitowała w ogrom, ogrom bramek i emocji, więc na pewno też nie nudziliśmy się tutaj w studiu.
I też reakcja zawodników Realu chyba po tym końcowym gwizdku pokazywała, jak mimo wszystko to był dla nich znaczący mecz i deprecjonowanie gdzieś tych rozgrywek chyba nie ma sensu po prostu, bo, bo oni byli zdruzgotani w zasadzie. No, nosił wilk razy kilka, ponieśli i wilka i nie, nie pije tutaj do, do Czarka, bo zwykle to, to Real łamał e, te drużyny w finałach, czy Ligi Mistrzów, czy innych rozgrywek, a, a teraz role się odwróciły i widzimy, jak, jak to boli po prostu.
No, zdecydowanie tak, zwłaszcza że mówiliśmy też o tym przed rozpoczęciem tego meczu, mówili też o tym nasi komentatorzy, że Real tak naprawdę w tym meczu grał zdecydowanie o coś więcej niż tylko o sam puchar, bo mam wrażenie, że Ta końcówka sezonu dla królewskich będzie w związku z tym, co się dzisiaj stało, wyjątkowo trudna.
Ale ja bym się pokusił nawet o, o, o taką tezę, nie wiem, nie wiem czy słuszną, że Real Madryt może to starcie odbierać pozytywnie. Wydaje mi się, że wokół Realu Madryt była, były tak negatywne emocje przed tym meczem, już od wielu tygodni narastały, że wielu, ze mną na czele oczywiście, spodziewało się dużo, dużo gorszego występu Realu Madryt. Natomiast Real Madryt grał dzisiaj jak